Cześć, witajcie w pierwszym odcinku, w pierwszym takim odcinku na tym kanale, bo będziemy budować sobie dzisiaj układ kierowniczy z Lego. I potrzebne nam będą dwa takie patyki 7 na 1 i dwa patyki 5 na 1. Będą nam potrzebne, tutaj pokażę bardziej z bliska, o, jeżeli złapię ostrość, taki czarny łącznik razy 4, dwa takie klocki, takie jakby beczułki, dwa koła i dwa takie skrętne. A więc zacznijmy budować układ kierowniczy. Pierwszą rzeczą to jest wbicie tutaj łącznika i tutaj łącznika. Później bierzemy następny, wbijamy tu łącznik i tu łącznik. To będzie taki krótki filmik. I później wbijamy tak tę piątkę. Później robimy drugą tak, wychodzi nam coś takiego. Później robimy tak, tak. Później jeżeli mamy tak, to łączymy z kołami. Później robimy koła, przyczepiamy tak, tylko mocno. I robimy później to tak, drugim kołem, tak, tylko odwrotnie. Musimy to mocno wziąć. Widzicie, już koła działają. Tylko że będą robić się tak. Jeżeli nie chcemy, żeby robiły się tak, to wkładamy tu mocno tego klocka i z drugiej strony też z całej siły, żeby się mocno trzymało. I mamy tak naprawdę już skończony układ kierowniczy. I teraz jeżeli Na przykład przyczepimy to do jakiejś budowy. A, i wspomnę jeszcze, <clears throat> żeby w ogóle zaczepić do czegoś, żeby było równo, to trzeba wsadzić taki klocek tu na środku z dziurką, wsadzić o w tym miejscu. I teraz na przykład możemy zrobić sobie tak lub tak. I możemy teraz sobie skręcać autem. Lub na przykład możemy zrobić to tak. Ogółem teraz sobie możemy dołożyć tylnie koła. To nie będzie dosyć równe, ale po prostu chcę Wam pokazać. I teraz proszę bardzo, możemy sobie już tu zdjąć. Jeżeli mamy na wprost koła, jedziemy prosto. No bo prawo fizyki, tak? Jedziemy prosto. Jeżeli mamy skrzywo koła, to jak sami widzicie, auto skręca. Do tego można jeszcze tam dorobić później błotniki, zderzaczki, ale to już są takie pierdółki. Jeżeli chcecie więcej takich na przykład poradników z Lego, jak zbudować fajne auto, no bez skręcania, bo prościej na przykład jak zmodyfikować, mogę Wam pokazać w jednym z odcinków, jak zmodyfikować takie, nie wiem jak to powiedzieć, coś takiego, że na przykład to jest mój taki wstępny projekt. Ja nie mam ogólnie silników z Lego takich oryginalnych. Ja po prostu no nie mam, bo nie potrzebuję.
A jeżeli na przykład chcecie zrobić takie auto na przykład z wałem korbowym na tył, to mogę wam pokazać, jak zrobić ten wał korbowy i w ogóle auto do tego. Ale żeby na przykład zrobić, to będziecie potrzebowali, żeby zrobić takie auto. Ja wczoraj kombinowałem, jak to robić, tylko teraz szukam, moi kochani widzowie, klocka do tego potrzebny, który jest do tego potrzebny. I obawiam się, że go nie znajdę, chyba że będzie tu. Chyba go, mili państwo, nie znajdę. Tu ogółem, jakby ktoś był ciekawy, to wstępny projekt auta terenowego. To nie jest na razie skończony projekt. Pokazałem wam no takie w ogóle to pokazałem wam takie no średnie, bo na razie po prostu nie zwracajcie uwagi na moich rodziców. A, dobra, znalazłem jednak. Jeżeli... Ale nie, w sumie to nie będzie ten potrzebny. Bardziej będzie potrzebny klocek. Gdzieś go tu miałem. Proszę Państwa. Gdzieś go tu miałem. O, tu jest. Taki na 4. Przyczepiamy tak. Do tamtego białego. Pod tym białym przyczepiamy tak. Później szukamy klocka takiego 1 na 4 i takiego. Przyczepiamy go tak. I czerwony klocek 4 na 1 przyczepiamy tak. Później, żeby wszystko miało ręce i nogi, wpasowywujemy wał tutaj tak. I widzicie, już mamy pod spodem to jakoś zrobione. Później szukamy takiego klocka i wkładamy go tutaj, żeby nam tu nic nie wypadało. To oczywiście czasami może wypadać, bo to nie jest Jakieś super wytrzymałe. No jest wytrzymałe, ale jakoś bardzo super to nie jest. To jest ogółem silnik. Kurczę, trzeba to... Pamiętajcie, żeby to dobrze dociskać. To jest ogólnie, mogę wam później pokazać ten silnik. Tylko teraz pokażę wam działanie tego. Tylko muszę to podpiąć do prądu. Siemanko. Muszę to podpiąć do prądu, o ile... Poczekajcie, o ile autko mi na to pozwoli. Dobrze, pozwolił kabel na to. Ogółem, jeżeli ktoś by się pytał, jaki fotel mam, to jest to fotel Diablo X1. I później tu naciskacie guzik. Jak widzicie, koła się kręcą. Jest to dosyć głośne, ale jeździ. Oj. Choć najlepiej ten silnik działa przy jakimś, na przykład nie przy takich samochodach, tylko przy jakimś mechanizmie po prostu działa najlepiej. A ogólnie to musicie mieć gumkę recepturkę, coś takiego, żeby zrobić wał. Jak macie oczywiście oryginalne silniki Lego, no to też można, tylko że wtedy to już działa inaczej. I ogółem to jest cały odcinek jest na tym polegał. Następny odcinek będzie jak zbudować fajny traktor z Lego. A teraz już się żegnam i cześć!